Ej, dawaj, robimy.
Siemano, z tej strony HubriX, kolejny film na moim kanale. W tym filmie wraz z Remkiem, bo będziemy grali w Bed Wars, ale możemy używać tylko siekier challenge do bicia.
Znaczy, no do bicia jedynie siekier możemy użyć.
Tak.
Więc...
Wbijajcie na Remka kanał, zostawiajcie subskrypcję z dzwonem. Jak chcecie grać na Lunarze tak jak ja, wejdźcie do opisów pod tym filmem jako jedynym będzie link do filmu, gdzie nagrałem ten odcinek, albo po prostu wam wejdźcie sobie w mój kanał, nie wiem, zobaczę, czy wkleję, czy mi się będzie chciało.
Bla, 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 bla,
Wejdźcie sobie, zobaczcie, jak chcecie grać na Lunarze, to wszystko działa, tam jest wszystko mówione. No, a ja was bardzo zapraszam do oglądania i zostawiajcie suba i łapkę w górę.
bla, bla, bla.
Będzie miło.
I gramy jeszcze na Craft Playu, bo tutaj będzie łatwiej zdobywać diamentowe siekiery.
Ja już mam żelazną siekierę. Minecraft klepa!
Ja zaraz sobie kupię.
Ty ja w ogóle nie wiem. Ej, co jest?
Chłop, przeczytaj sobie, co chłop napisał na czacie.
Czekaj.
To powinno być zacenzurowane, ale że ten TNT jumpują do nas.
<laughs>
Okej, ale nie wyszło.
Strapował się sam. Teraz takie przeklina tą chwilę. Ja mam już złotą siekierę.
Ja mam diamentową.
Ile kosztuje diamentowa?
40 żelaza. Znaczy, żeby wszystkie mieć zdobyć, nie? To wszystkie kosztują po 10.
Też już mam diamentową. Ale dobrze, że przynajmniej w tym challenge'u możemy używać bloków.
No, dobra. Ja już odłożyłem swój do Ender Chesta.
Ja wiesz co, ja sobie tylko kupię...
Ej, dostałem, ej, tutaj, ej, chłopie, tutaj są na tym ten. Użycia na tej na siekierach. Na kilofy. Są użycia.
Widać, czy... A, czerwonych nie ma. Ja sobie pozbieram... Ej, masz 4 złota?
Ile?
4.
Nie.
No weź daj.
Nie mam. Ja sobie kupię teraz wiadro. Mam, dobra, mam wiadro i mam
Ej, co jest? Mi się zużyła siekiera, jak nawet jej nie użyłem. Ej, wiesz jak to, jak naprawisz? Po prostu kupić jeszcze raz. O. Po prostu wejść, patrz, jak ja ją naprawiam, wchodzę w siekiery i mam naprawione.
raz, dwa, trzy. Dobra. A teraz nie mam jak wrócić, bo nie kupiłem sobie bloków. Pomocy.
<laughs> Dobra,
Dobra, nie, lecę do czerwonych.
ale czerwonych nie ma.
No właśnie, więc sobie pójdę do nich, a oni jeszcze zbudowali most.
Dobra, już mam na drugie TNT, może to sobie kupię. Nie pytajcie.
Wiem nam jak... Dobra, sobie strzelimy tak. Zapomniałem, że to nie jest bez bloków, tylko że bez miecza challenge.
No, siadło.
Ej, jest tutaj chłop. Będzie pierwsza Minecraft klepa.
Dobrze. Już sklepiesz?
A to jest jakiś admin.
Co jest?
A nie, to przecież ty jesteś, sorry. Nieważne, to ty byłeś.
Jak też na mnie z siekierą leciałeś?
Tak. <laughs>
<laughs> Remek?
Ale nie no, nie użyłem TNT.
No to dobrze. Ja wrócę do nas po TNT.
Ja mam TNT jedno i w ogóle mam wiadro, super. Ja też mam w sumie zużytą, mi się zużywa siekiera, chociaż ja jej w ogóle nie używam.
Wiesz, jak to zrobić, żeby ją naprawić?
Ale ja jej w ogóle nie używam.
Ale nie, wiesz, jak to naprawić, żeby ci się nie zużywała?
Nie wiem, nie chce mi się.
No nie, wystarczy, że wejdziesz w sklep i wejdziesz tam, gdzie kupujesz się siekiery.
Nieważne. Ile ty w ogóle chłopów aktywował Sechita, ale to na sumie chyba nie naszej arenie.
Nie, nie naszej.
A ile masz jakieś diaksy?
Mam jednego tylko i wyłącznie.
Lecę do ciebie raz, dwa, trzy.
Mogłem ci rzucić fireballa i by ci nie wyszło.
Nie no, wyszło mi wiadro.
Ale gdybym ci...
Czemu w ogóle to nie jest bez bloków, tylko to jest... Nie wiadro, to jest w ogóle bez siekiery, znaczy bez miecza, to my w ogóle będę się nie budowaliśmy.
To czekaj, to ja obuduję. Ja mam wełniankę. Wełnianka wystarczy.
Wełnianka, klasyczna wełnianka, nie?
Widzowie, jak chcecie się nauczyć grać w Bed Wars, ja zaczynałem, nabrałem pewność siebie na Bed Warsach, jak wygrałem arenę bez obudowania łóżka. To było coś. Czemu miałem znowu dwa diamenty, a ja nam kupiłem już plota? Co?
Nie wiem, może, bo przecież ja, a nie, nie mam, mamy prota w sumie.
Idealnie. Wiadro walnięte.
Dobra. Ej, czemu w ogóle to nie zbudujemy mostu, tylko po prostu
Wiesz dlaczego, żeby gracze się później łatwo do nas nie dostali?
w sumie widzę tą wodę, widzę, która tak spada sobie.
Co? Jaką wodę?
To która z...
Aha, bo ja zebrałem, no, wiem.
Raz, dwa, trzy.
No.
Tutaj nie zablokowałeś mnie, bo ja nie mogę tutaj stawić. Jakiś alfa w ogóle zaktywował cheatera, ale to też nie u nas. W sumie to dużo mi HP to zjadło. Weź ci podziel piecem, a jaki Żyd z ciebie. Ci się piecem nie podzieli.
Zbroję poszłam strzelić. Mogę ci dać fireballa.
Nie, znaczy dobra, daj, jak chcesz, to daj. W sumie nie potrzebuję, ale okej, dzięki. Po co ty, ej, czemu ty masz miecz kamienny?
Nie.
Halo?
Ja sobie go tylko kupiłem, ale go nie użyłem.
A nie.
Mam też siekierę.
No, jeżeli...
Diamentową! Najgorsze jest, jak zginiemy, to nam się cofa później ta siekiera.
No, znaczy, ale to tylko jedno, wtedy mamy złoto, nie? Mamy złoto, jak zginiemy.
Dobra, ja idę na Emy. Już mam siekierę. Siekierą na pewno się gorzej klepie.
Znaczy, więcej zadaję z miecza.
Nie wiem tak do końca w sumie, jak to jest, ale okej.
Na wszelki wypadek trzymam siekierę, nie?
Cześć, czym ty poleciałeś w ogóle?
Ja się dobudowałem.
Czekaj, to z której z tej strony? Aha, ta z tamtej się budowaj, dobra. Nie, bo ja z innej strony się szedłem. To ja to zniszczę, żeby...
Ja mam 13 diamentów.
O. Okej. <laughs> Jak to wygląda, jak ty tak sobie latałeś z tą siekierką, jak to fajnie wyglądało.
<laughs>
Taki Jason normalnie.
Rosen to Joyson.
Daj mi trochę na zbroję.
I wracam do bazy. Boję się ciebie, Remek.
Joyce Johnson. I dam ci teraz takiego fireballa <laughs> walnął. Nie.
Nie wal! Nie! <laughs> Remek, nie.
Polecimy na jednym TNT, chodź.
Nie, ty leć pierwszy. Ja tutaj czekam sobie, nie?
Dobra, ale weź daj mi te diamenty.
Diamenty? Nie mam diamentów.
Znaczy na MM-sy no chodzi mi, no.
Nie, bo ty zginiesz. Nie, nie, nie. Leć sam, leć.
Nie zginę, obiecuję, obiecuję.
<laughs> Nie, nie. No gościu, co ty robisz?
Przez przypadek postawiłem TNT. No daj, proszę cię, no.
A ile... No to stój tutaj. Pójdź do czerwonych.
I co, doleciałem tutaj, nie zginąłem, profit.
Ty ze mną poleciałeś?
No. <laughs>
<laughs> Dlatego taki słaby dojazd był.
No to daj mi na tą zbroję, no człowieku, no.
Mam 8.
Nie. No to daj dwa, znaczy sześć. Koks. Czego ja tego nie mogę? Dobra, zebrałem.
Diamentowy miecz.
Hubert, to nie miało być bez mieczy.
Wiem, tylko że jak stracimy beda, to możemy używać.
Nie.
Tak, jak stracimy beda, to możemy.
To już to do Ender Chesta lepiej. Nie, nie możesz, ale to...
Ja mam... Pff.
<laughs> Hubert nie umie się wspiąć po drabince. Dobra, i mam 6 TNT.
No ja mam jedno. Weź rzuć trochę.
Nie.
Ja ci dam emsy.
Masz dwa.
Boże, ja nawet... Jezu, ja już nawet waterów nie potrafię robić. Co jest ze mną? No.
I wszyscy w komentarzach piszą, Hubert jest słaby, nie umie zrobić watera.
Nie, Hubert emeryturka.
<laughs> Hubert emeryturka.
<laughs>
Dobra, ja sobie strzelę jeszcze.
Masz mieczor.
No, co, po co ja mam przyciski? Czemu ja mam przyciski?
Mam przyciski.
Co masz?
No poważnie mówię, mam dwa przyciski.
Gdzie?
No poważnie, no patrz, w łapce mam, patrz.
<laughs>
Masz, rzucę ci jeden, masz, rzuciłem ci. Patrz, za tobą jest.
Ej, ciekawe <laughs> co jest. Ciekawe, czy go można postawić.
No, no można.
Ej, ty mogę. Ej, ciekawe, czy go później będę mógł zebrać. Mogę.
Znaczy ja go zabrałem. Ui. No chłopie, ty. Zabiję cię. No zabiję normalnie. <laughs> Kurwa.
Aha! Ty umarłeś, o nie!
No bo ty mi... Chłopie, to mogłeś mi poinformować, że robisz...
Ale ty... Aha, a ja ci nie poinformowałem?
No nie, nie mu powiedziałeś mi.
Mhm.
Jest, zabiję cię. Ja miałem 4 TNT.
Ja miałem też 4. Ja jestem na środku.
Ja to tu się zabiję.
<laughs> 1v1, Remek. Nie zabijemy, ale dobra. Hi, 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 hi. <clears throat> Dobra, za chwilę.
Dobra.
Już się bałem, że ktoś tutaj przychodzi, Boże.
Mam jedynie ten. Mam jedno, mam wiadro i ten. Aha, jeszcze nam zniszczę się budowę łóżka. Dobra. Raz, dwa, trzy. No chyba mnie coś zaraz trafi.
Jezu, prawie zginąłem z emeraldami.
Zaraz coś trafi normalnie.
<laughs> Jaki? Drodzy widzowie, piszcie. Remek, Nubek. <laughs>
Zrobię sobie sekundę odliczę.
Zielony.
Co, zielony?
Do nas, do nas, do nas. Zielony plec.
Co on robi? Nie, on nie idzie tutaj. On sobie poszedł. Dobry przyjaciel sobie poszedł.
No.
A i tak naprawdę to my nie mieliśmy jeszcze ani jednej Minecraft klepy.
Dobrze. Chłopie, ty się ciesz.
Czego?
Żebyś zaraz go teraz nie wykrakał.
Że to, że będziemy mieli Minecraft klepę? I zielony idzie do ciebie.
No.
On się boi?
Dostał fireballem. Zwial.
On się chyba boi. To jakiś nubek jest.
Dobra, water walnięty. Ty, ja pójdę w sumie chyba sobie do niebieskich. Niebieskich nie ma. W ogóle ty, mogłem pójść spróbować rozwalić zielonych.
Dobra.
Ich jest dwóch, co prawda. Ale ja mam potkę niewidkę.
Dobra jest. Ej, w ogóle ten zielony cały czas się koło nas kręci. Raz, dwa, trzy.
To jest jakiś Steve'ek.
Dobra, walnąłem Watera. Koks. A ten w ogóle ten zielony cały czas tutaj łazi i nie wiem, co on robi.
O, zabiłeś kogoś.
No. Nie na farcie, bo mam teraz kilka serc.
O, kilka serc to dobrze, nie? Myślałem, że będziesz miał jedno.
Mam cztery serca i mnie goni zielony chyba.
Aha. Ale my... Ja, odwal się. Chyba raczej nie będziemy mieli beda. A nie, ale różowy w ogóle do nas przyszedł?
Nie, jak spadłem!
Ej, różowy do nas w ogóle przyszedł i zaczął naciskać.
Zobaczysz, co ja zrobiłem na filmie. Jak spadłem w niefartownie w dziurę.
Ej, chłopie, ten. Różowy do nas przyszedł i zaczął we mnie, zrzucił we mnie dwa fireballe i sobie poszedł.
Kozak. Aha, jak tamtego gościa, co porobiłem, to ja go nie.
A my mamy open beda w ogóle, nie?
No to. Że mam chociaż do.
No. Aha, mam dopiero ochronę jeden. Dobra, ja się nie chcę klepać. Raz, dwa, trzy.
Dwa, trzy.
No kur... mać. Mnie zaraz coś trafi.
<laughs> Mnie też. Zrobili to dosłownie to samo, co ja. <laughs>
Zły timer. No jeszcze mi wszystko zabrałeś, cały piecyk, to chyba cię coś... Chyba nieważne.
Nie. Ale ja już się nauczyłam robić trochę ladder clutche. No nie, no nie, no z zielonym jeszcze. A dobra, to nie zielony, to ja, drodzy widzowie, sobie zniszczyłem połowę mostu.
Nieważne. To się...
Różowy idzie.
Nie, nie idzie.
Ule ladder clutch piękny.
Leder?
No, piękny.
Jak ktoś mówi, że jest piękny, to naprawdę jest ohydny. Nieważne. Różowy.
Budujesz się.
Różowy.
Porobisz?
Nie wiem, bo on tutaj się dopiero buduje. On w ogóle nie się nie speed bridge'uje. To zwykły bridge.
Piu, piu, piu.
On ma TNT, on ma, chłopie, o, on ma emeraldy. On ma emeraldy.
To dostanę.
Ile masz?
Zero.
Jak zero? Przewidziałem, jak on w łapie miał emeraldy. A może, ej, on może to wyrzucił.
No ja idę, ja gonię drugiego z różowego, z siekierą. No fireballa widać. A, tak. Jak widać.
Zabiłeś kogoś?
Co?
Zabiłeś kogoś z siekiery?
No jeszcze nie. Lepiej się idę. No drugi różowy przyszedł.
Gdzie? A w ogóle on nam prawie zbudował mostek.
Dwóch się na mnie rzuciło. Nie porobię chociaż jednego?
Nie.
Siekiery?
Nie.
Prawie. Ile mu zostało? Trzy serca. Ja bym gościa porobił bez problemu z siekiery, tylko że mu zostało, że drugi przyszedł, się wrócił. Ej, dobra, teraz trzeba różowych pójść wyjaśnić.
Mówisz? Znaczy, ile masz TNT?
Ej, ja nam kupię drugiego prota, bo mnie stać.
Tutaj jest mój O, ale ja to szybko zniszczyłem tą siekierą.
Dwa proty.
Chłopco ma laga. Dostał. I co jest? Dobra, porobiony zero. O, emerald mój.
Już myślałam, że ci zabiorę go.
Nie! <laughs>
Ej, zielony z łukiem. <laughs> I tego jego skin. <laughs> Ten jego skin. Au. A.
Czemu?
Nie ma. Ale chłop miał takiego skina, że mi to rozbroiło i rzucił we mnie fireballa, nie? I on jeszcze miał ten łuk.
Remek.
A.
<laughs> Wiesz, co ja mam?
Nie, nie wkurzaj mnie. Nie, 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 nie. Jeśli ty masz łuk,
Zobaczysz na filmie, jaką mam fajną zabawkę.
jak ty mówisz zabawkę, to już wiem, co to jest. Niestety. Ile to jest złota? Jeszcze jedno.
Zielony.
Zielony idzie?
Bez zbroi. Nie, zwiewa.
No, zobaczył cię jeden. Bo on jest jakiś słaby w klepie, bo tego chyba rozklepałeś.
Nie, ja z żółtymi się klepałem. Z różowymi.
A ty jednego, znaczy, ale jednego raz rozklepałeś chyba zielonego.
Chyba nie wiem, czekam na jedno złoto. Na żelazny mieczyk i fireballa.
Różowy.
A sklepiesz?
Nie, nie rozklepiał, ale on też siekiery się bije w ogóle. Jakiegoś laga dostał. On też się siekierę. Zabiłem mnie. No nie mam beda. Wyknoka.
Nie, z łukiem spadłem.
Chłopcu, ile fireballi wypuścił. Gdzie on jest w ogóle?
Dobra, to jest ostatnia arena, pewnie. Pewnie zastanawiam, ciekawe, kiedy to oglądacie. Widzicie, ja to nagrywam wcześniej. No to daily będę nagrywał przez ten cały tydzień, więc to ja troszeczkę to wcześniej nagrywam niż to wleci. Ale tego dnia 19 stycznia wleciały już dzisiaj dwa filmy, więc zapraszam do oglądnięcia.
Chłop się pyta na czacie, czego jest sam. Ja nie wiem, czego jesteś sam.
Nie wiem. Właśnie ja też nie wiem, dlaczego mi się klocek nie postawił.
Ja tam też nie wiem.
Remek, ty wiesz, tylko dlaczego mi nie powiesz?
Nie, nie wiem.
No cały czas farmi w piecyku. No.
<laughs> Może byś wiedział, ja sobie zbieram na diamentową siekierę od razu.
Aha, no tak, bo to skrzynia. No.
No.
No właśnie, ja się buduję najpierw.
I czy to.
Niebieski się, a nie, myślałem, że niebieski się buduje.
Jakiegoś laga dostałem. 40 kupuję sobie. Ciach, ciach, ciach. Dobra, diamentowa siekierka.
Mm.
A dobrze mu... Nie, on glinę ma. Kupił.
A który jest sam? Niebieski. O, to na odcinku.
No ale on chce chyba teama.
Ale to teama się nie robi, chłopie, na filmie. Na filmie trzeba wygrać arenę. Skąd ty masz szarp? A nie, to jest siekiera.
<laughs> Co za chłop.
I u mnie to wyglądało, jakby to miał być żelazny miecz z szarpem.
Nie wiem, on chciał... Dobra, ja lecę do niego, może... Ej, dobra, zrobię z nim SS-a.
Nie rób. Nie rób.
A nie, bo go tylko stroluję. Raz, dwa...
Nie Remek, nie Remek! Proszę nie! Uff.
Łamać.
Uff, przeżyłem.
Łamać.
Pytanie, ej, zobacz, czy żółci nie idą.
No poważnie musiałeś mi zabrać cały piecyk.
No, czemu by nie? Remek, czemu by nie? Widzowie, jeśli chcecie więcej filmów z Remkiem, to zostawcie łapkę w górę, wbijajcie na jego kanał, zostawcie mu suba z dzwonem.
Wywalaj. Będę bardzo szczęśliwy.
A ja bardziej, jak mi zostawicie. U niego pojawił się ostatnio film ze mną. Bardzo fajnie wyszedł. Oczywiście oprócz tego, że Remek połowę zmaścił, to jest nieważne.
Ja raczej ty zmaścił. Ty to wszystko maścisz, maściaku jeden.
Cicho. Cicho, to na pewno. Już myślałem, że się niebieski robi. Lubię.
Czemu się to złoto nie zastakowało?
W sumie teraz, ej, to jest takie ciekawsze, że jak nagrywam teraz, to nagrywam te filmy dłuższe.
Nie.
W ogóle. Czekaj, która jest godzina? Dopiero 14. O Jezus, 14:45. Zestrzelę ten jeszcze kamienny mieczor.
No to ci kamienny miecz, skoro i tak nie możemy używać.
Na wszelki wypadek.
Na wszelki wypadek, tak.
Żółci w ogóle mają wełniankę. Nie za bardzo się tutaj nie wykazali inteligencją. Więc jak oni się nie wykazali, to ja się wykażę.
Dajcie mi jeszcze jedno złoto. Na wiaderko.
Dlaczego? Dlaczego? W sumie, ty, ja będę miał tak dużo filmów, że nie wiem, chłopie. Dzisiaj 3 filmy, albo 4.
Niebieski, niebieski, niebieski.
Sklepiasz?
Nie wiem, znaczy nie wiem, bo on ma w sumie zbroję. Ale kolczugową.
Kolczugową.
Ej, nie wierzę, on sobie zrobił most z drewna i z gliny.
Ma zbroję kolczugową.
Tak. Ja bym się do niego... Ej, do tego chłopa trzeba TNT jumpa zrobić chyba. Ale on będzie nam TNT spuszczać ewidentnie, ale on zginie z wysokości.
Nie.
Tu można się budować bez ograniczeń w wysokości.
Co?
No, zginie z wysokości!
0 HP mu.
Ale laga dostałem jeszcze.
To jakieś lata dostałem. Dobra, zabiłem. Ale nie, no tak, ale to tak wygląda na takiej wysokości, że myślałem, że zginie. A czemu ty w ogóle mi nie pomagałeś?
A co miałem?
No miałeś.
Myślałem, że sobie z nim poradzisz.
Spadaj.
No co jest? TNT nie działają. Dobra, drodzy widzowie, to jest będzie ostatnia arena. Ej, gotowany pieróg dołączył.
A, dobra, to ja już kończę. Dobra, to już jest koniec, mordeczki i nara.
Dobra, ostatni film ostatnią arenę będę musiał ja nagrać. Sam.
Cześć.
Cześć. Ale drodzy widzowie, ciekawie się to zapowiada. Bo jestem sam. No w sumie gość też jest. Dobra, drodzy widzowie, to jest ostatnia arena. Wystawcie tego suba, naprawdę. Drodzy widzowie, nie chcę mi już się tego grać. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i życzę wam bardzo miłego dnia.